Z tej strony Sido i ten, idę szukać poroży. I jest ze mną kaper.
Siema.
Tam są te żurawie. Chwila, zaraz przybliżę. Dobra, o, teraz będę widział. Tam jakoś są. Nie, nie widzę ich dobrze. Widzimy się po cięciu, jak będziemy tam. Dobra, już dochodzimy tutaj. Jutro też jadę na szukać poroży. Już jest taki czas, że powinny zrzucać. Który dzisiaj jest?
Dwudziesty czwarty.
No, dwudziestego piątego lutego.
Piąty. Luty.
No, luty.
Lód?
Luty. I widzimy się po chwili, jak będziemy tam dalej. Elo, jesteśmy znowu. Dochodzimy do takiej rzeczki.
Ścieżka. Zwierząt chyba.
I mam nadzieję, że coś znajdziemy w końcu. To jest zalane. Chodź tu wzdłuż tego.
Nie, to chyba nie wchodzimy.
Ty! Co to jest?
Ty.
Czekaj, czekaj! Nie pod... Jest jakiś zrzucik.
Nie dużo, ale jest.
Od szpica.
W końcu. W końcu to znaleźliśmy.
Czekaj.
Tyle już szukaliśmy. W końcu coś się trafiło.
Ładny szpic. Nie wiem, czy jest świeży. Dobra, trzymaj. I idziemy dalej. Taki krótki filmik dzisiaj będzie. Jest jakaś ścieżka przez wodę, może przejdziemy. Bo tu płyty są. Ogólnie tu gdzieś były.
Gdzie?
No tutaj są, tam gdzieś były. O, pa jak fajnie wygląda ten.
No. Zamarznięte tak. Lekki i słaby ten.
Taki mały strumyczek.
Ale ładnie to wygląda.
Ale czysta woda.
Może ślimaty tak coś.
Tak. Tam jest taki brudny ten. Jakaś piłka tam chyba jest.
Gdzie? No,
Od tym. Niebieska.
możemy tam zobaczyć?
Czekaj. Chodź najpierw na drugą stronę. Czekaj. Dobra.
Dobra.
No chodź. <laughs>
Słaby lód jest ogółem.
Jeszcze tutaj przez to.
Chyba to odkręgli.
Idziemy zobaczyć, co to za piłka. A może balon? Kurde, z wodą. Do buta mi się wlało.
Kurde.
No to jest od kręgli chyba.
No za to kopaliśmy nią.
No ale taka plastikowa.
Ale ona tam była przecież.
Wiatrem chyba zwał, zwiał.
No.
No to jest ona. Ej! Weź tak przejść przez rury, ja to nagram. Potem ja jak idę.
Nie zrobię.
No co ty? Czekaj, ja tutaj, czekaj. O, tu jest też z drugiej, z drugiej strony wypływa. No idź.
Mogę wrócić.
Czekaj, ja idę do ciebie. Też przejdę, żeby nie było.
A jakbyś się wrąbał?
Ło, ale zatrzęsło. Luźna guma.
Coś jeszcze raz?
Co?
Mogę jeszcze raz też.
Idziemy tam dalej, w tamtą stronę.
Kurde. Easy.
Tam jest cmentarz niemiecki.
I w ogóle dużo wody wchodzą w te tereny.
No.
Tam jest bagno.
Na przykład w tamtym roku w lato, jak była... Tu jest ten, no tu są bagna. Yy, była susza. Czy... Była susza, to w ogóle wody tutaj nie było. Normalnie tu do bagna można, można było wejść.
Znalazłem. To znalazłem.
No, czekaj. A teraz jest tam tyle wody, że masakra. A jak, jak było, czekaj, jak było tam sucho tam, tak?
Ostatnio.
Ja tam weszłem z kolegą i ten. Znaleźliśmy dwa parostki i dwie czaszki lisa.
Jeszcze ten.
No i łuskę.
Ostatnio jak był mocny lód, to tam byliśmy, ale nic nie znaleźliśmy. Zapalniczka.
Zobacz, czy działa. Rzucił mało rury. Czekaj, odejdź. Łe.
Nie ma tam.
No. Dobra, widzimy się po cięciu, na razie nie ma nic.
Ja nigdy nie byłem na cmentarzu.
Dochodzimy do cmentarza niemieckiego i zobaczcie, jakie błoto jest, masakra. Całej brudni jesteśmy. Hm. Może dziki będą w tym cmentarzu.
Nie może. Ostatnio sami tu widzieliśmy kilka razy.
Ujo, obym się spadł.
Jaki znak.
Kogo?
A mnie ta rura tu jest.
No, chudsza. Może drugiego znajdziemy. A to już w ogóle by był dzień udany, nie? Kacper!
Co?
Jakbyśmy drugiego znaleźli, w ogóle już dzień udany, nie?
No to rzeczywiście.
Tam coś czarnego jest w cmentarzu. Nie wiem, czy będzie widać, ale ja stąd widzę.
Co?
Coś czarnego siedzi.
Czarnego, nie?
No. Może folia. Ładny krajobraz.
No ładnie. Ostatnio właśnie tam w Brzuskach byliśmy, ale nic nie było.
Same ślady.
Kilka tych obkorowanych drzew.
O, tu są ślady.
Co tam leży?
Widzimy się po chwili, jak będziemy tam bliżej tego. Jesteśmy już tu przy, przy tym cmentarzu.
Wieje wiatr.
No, może być słychać szumy. To folia, to czarne, co to?
Jakie mam buty?
Mi już się trochę wyten. O, i to czarne, co mówiliśmy, to folia. I widzimy się po chwili, bo może to teraz szumieć. Idę tak tu sobie krzakami. Opona jakaś. Opona! Taka jakaś dziwna. Fu, śmierdzi. Dobra, idę dalej, widzimy się po cięciu. Jestem tak w krzakach, skitrany. Tak patrzę tam. O, tam są bobki. Ale to jest jakiś drut. Ej, jakieś te! Kacper, jakieś druty tu są. Nie wiem, czy, nie wiem, czy je podniosę. Czy tam ra... Jakieś druty.
Nic! Dobra, nie podniosę, walicie. Widzimy się po cięciu. Doszłem w takie te, jest tu dużo odchodów, masakra. Pierwszy raz w jednym miejscu widzę tyle odchodów. Chyba zwierzyna tu często lubi być. I tam jest takie jakby ugniecione, może dzik leży, albo sarna, nie wiem. I tak chodzę po tych krzakach, o, znowu dużo odchodów, masakra. Tak chodzę po tych krzakach, rozglądam się, nic nie widać. O! Ej! Tu fajnie widać, jest tak ułożone. Czekaj! O, patrzcie, jak fajnie jest ułożone. Co? Co masz? Czekaj, nie widzę. Kac mi coś znalazł. <laughs> Wchodzi w drzewo. Co ty? W drzewo się kitrasz? Ej, wyjdź tam! Wejdziesz? Ała. Kurde, bym się wywalił. Jakie drzewo dziwne.
Masz go? Trzymaj go.
Dobra.
Wszystko suche.
Nasze znalezisko. Dobra, widzimy się po cięciu. Takie legowisko, takie śmieszne, małe. I zaraz wyjdziemy na pole. Z drugiej strony.
Na pole nie idę.
Ale tak, tylko zobaczyć, bo jakby coś leżało takiego większego, to chyba będzie raczej widać, nie? No i tutaj... Czekaj, nie widać na chwilę, trzeba przejść.
Jezu, lepiej by było, jakby tego błota nie było, nie? Bo to wejdziesz to całe buty.
No. Teraz, czekaj. Teraz wszystko się takie te... Yy, nie ma tych mrog, mrozów.
Rozpotniało.
No i błoto się robi i w ogóle. Tu były takie kiedyś kasztany takie fajne. Ale wyschły, nie wiem dlaczego. Dobra, i widzimy się po chwili, jak będzie coś ciekawego. Coś zauważyłem na polu. Nie wiem, czy to zrzut, czy jakaś gałąź. Ale jak to będzie zrzut? Nie, to jest chyba ziemia tak ułożona. Już się tak podjarałem. Kaper biegnie.